Szkoła Podstawowa numer cztery w Łukowie jest w gronie placówek, które dołączyły do programu profilaktycznego Spójrz inaczej. Jest on rekomendowany przez Państwową Agencję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. W wyniku tego programu podejmowaliśmy szereg działań. Były to między innymi spotkania tematyczne ze specjalistą szkolnym, zajęcia z wychowawcami, na których podejmowaliśmy ważne tematy dotyczące uzależnień, presji rówieśniczej, asertywności, budowania własnej wartości. Skupialiśmy się również na rozwijaniu umiejętności rozpoznawania i nazywania uczuć, radzenia sobie z negatywnymi emocjami.
W programie tym bardzo ważne było w, tak jakby zachęcić także do współpracy rodziców. Chcieliśmy, aby oni te, nasz, te, te działania, które my, nad którymi my pracujemy w szkole, także przenosili na środowisko domowe. Dostaliśmy dofinansowanie przez Miejską Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i z uzyskanych pieniążków mogliśmy przeszkolić nauczycieli, a także prowadzić zajęcia i kupić niezbędne nam materiały, które do tych, do tych działań są potrzebne. Mamy nadzieję, że dzięki realizacji programu profilaktycznego Spójrz inaczej w szkole stworzy się pozytywne środowisko sprzyjające rozwojowi emocjonalno-społecznemu młodych ludzi, zmniejszy się liczba uczniów sięgających po alkohol, papierosy i inne używki, a uczniowie będą podejmować bardzo świadome decyzje dotyczące swojego zdrowia i stylu życia. Wszyscy liczymy na to, że program profilaktyczno-wychowawczy Spójrz inaczej przyniesie wymierne korzyści, które będą widoczne zarówno w szkole, jak i poza nią, teraz i w przyszłości.